Pani Ireno, ja mam takie pytanie. Jedno z pytań, które swoje zwycięstwo Pani ceni najbardziej?
Oczywiście to jest wręcz pozorem pytanie trudne, dlatego że no, myślę, że na pewno są to medale olimpijskie, a z tych medali na pewno pierwszy medal, który zdobyłam w życiu jeszcze jako juniorka w Tokio, skoku w dal, srebrny medal, to był pierwszy medal olimpijski w życiu. I powiedziałabym również o ostatnim medalu olimpijskim, który zdobyłam na Igrzyskach Olimpijskich w 1976 roku w Montrealu, złoty medal. I chcę tutaj dodać, że praktycznie trzy złote medale, które zdobyłam na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio w sztafecie 4 razy 100, w Meksyku w biegu na 200 metrów i w Montrealu w biegu na 400 metrów, to były złote medale olimpijskie i jednocześnie pobiłam w tych biegach rekordy świata, a więc zdobyłam to, o czym każdy sportowiec marzy. Złoty medal olimpijski i jednocześnie rekord świata.
Pani Ireno, a można Pani powiedzieć, która z rywalek była dla Pani najtrudniejszą rywalką, którą Pani najbardziej wspomina?
A ja może powiem, że ja na bieżni w sumie jak zaczęłam trenować, spędziłam, bo to był 60 rok na jesieni, 61 rok moich startów. Zakończyłam karierę w roku 80, więc na bieżni spędziłam prawie 20 lat, ale 16 lat od Tokio na tym najwyższym poziomie. No i oczywiście w ciągu tych lat rywalki się zmieniały. Powiem tylko, że w tym pierwszym okresie, czyli Tokio, Meksyk, to najgroźniejszymi moimi rywalkami były Amerykanki, Wyomia Tyus, Edith McGuire, to były medalistki olimpijskie z Tokio, a w późniejszym okresie mojej kariery zawodniczki m.in. Renata Stecher z NRD, potem, bo to jeszcze wtedy było NRD, potem Marita Koch również z NRD, no wiele innych, to tutaj trudno wymieniać, bo i z Finlandii, Rita Salin na przykład, biegałyśmy razem 400 metrów, Australijki, doskonałe zawodniczki. W każdym bądź razie one się zmieniały, a ja przez te wszystkie lata byłam i trwałam.
Pani Ireno, bardzo serdecznie dziękujemy za wszystkie piękne chwile i emocje, które nam Pani dostarczyła i życzymy wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, a ja tylko chciałam, korzystając z okazji, serdecznie pogratulować tutaj młodym uczniom, młodym sportowcom, którzy tak pięknie tutaj wystąpili. I jeszcze raz życzę, żeby Ta sala tętniła życiem, żeby tutaj wielu uczniów tej szkoły trenowało, żeby odnosili sukcesy sportowe i mieli tyle przyjemności, tyle satysfakcji z uprawiania sportu, ile miałam ja w swojej karierze sportowej. Dziękuję bardzo i serdecznie. Chciałam bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich mieszkańców wsi Komorowo, gminy Rząśnik i powiatu wyszkowskiego. Serdecznie Państwa pozdrawiam.